Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju, to pies, to zając, między stoły stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolnoć Tomku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos panie mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie.